Witam Państwa serdecznie, porozmawiamy sobie o całym evencie TOTY, jak według mnie będzie wyglądał, e, jeśli chodzi o ceny kart grywalnych oraz ceny kart overallowych. Zacznijmy od tego, że dziś jesteśmy tutaj, będzie głosowanie szóstego stycznia. E, także dużo osób w ogóle zorientuje się, że taki event jak TOTY nadchodzi, będzie panika na kartach, zaczną ludzie wyprzedawać swój skład i tak dalej. Zaczniemy to już od dzisiaj tę panikę, będzie ona też trwała prawdopodobnie jutro, pojutrze, w czwartek i tak dalej. Ale od dzisiaj już poważne spadki możemy zobaczyć, dlatego ja już od dłuższego czasu Wam mówię, żebyśmy nie czekali do tego momentu na, na tą największą panikę yy, i te karty wyprzedali, czy jakieś Mbappe, czy jakieś Rudigery, jakieś Leao nowy, Vitinha, no Neymary, Hanseny, Bernardo Silvy, Di Natale, Rolfo, wszystko, Wircy, wszystko ja już dawno mam wyprzedane. Ja się tutaj nie bawię, zobaczcie, że te karty już spadają. Taki Mbappe po milion sześćset, milion siedemset był. Yy, widzimy milion dziewięćset nawet, ale to już no dwudziestego siódmego, no to już tak nie, nie idźmy w tył. Ale milion sześćset jeszcze był tutaj trzydziestego pierwszego, drugiego był milion sześćset ponad, czyli cztery dni temu jeszcze był milion sześćset, już jest milion pięćset, powolutku sobie spada. Najbardziej trzeba się obawiać takiej, takiego tąpnięcia, które nastąpi prawdopodobnie już dziś albo jutro, że dużo osób w tym samym momencie zacznie wystawiać te karty i one dramatycznie spadną, że to sto ka to nie będzie trwa-, spadek o sto ka nie będzie trwał przez dwa trzy dni, tylko momentalnie w pięć minut zaczną ludzie wystawiać te karty i nagle sto ka takim Mbappe może spaść. I to chodzi o każdą kartę, wiadomo, to yy, nie da się tego przewidzieć, ale ja już wam, yy, was uprzedzałem, żeby z tych kart dawno się wyprzedać. No i co teraz robimy? Czy kupować, czy sprzedawać? Yy, oczywiście sprzedawać już. Już dawno powinniście mieć sprzedane, ale jeżeli tego nie zrobiliście, to radziłbym to wyprzedać teraz. I pytanie jest, kiedy kupić te karty? Według mnie to jest za wcześnie na kupno tych kart, dzisiaj czy jutro. Bezpieczniej jest wyczekać, żeby zobaczyć, co się wydarzy. Yy, I jeśli już, to w czwartek, tutaj o godzinie dziewiątej rano mamy nagrody. O dziewiątej rano w czwartek za Rivalsy. Nie będą wszyscy otwierać tych paczek, bo już dużo osób będzie trzymać te paczki na toty, na siedemnastego. Ale mimo to dużo osób też otworzy te paczki i jeszcze te spadki mogą być. Jeżeli jakieś karty takim Mbappe na przykład teraz kosztuje milion pięćset, a złapiecie go za milion dwieście, bo będzie nie wiadomo jaka panika, to można jeszcze na nim zarobić, bo jeżeli tutaj weźmiemy w ten czwartek za milion dwieście, załóżmy, albo no po prostu jakąś kartę, którą zobaczycie, że wow, jak spadła niesamowicie i tutaj ją weźmiecie, to do piątku, jeżeli ją sprzedacie, jesteście w stanie zarobić na nich, bo ludzie będą nagle się zorientują po tych wyprzedaży kart, że ojej, trzeba fut Champions zagrać. No i zaczną je kupować. Nie czekałbym do soboty, jeżeli je kupicie i macie na nich zarobek, jaki by nie był, to radziłbym je sprzedać, jeżeli kupujecie tutaj karty pod zarobek. W piątek do godziny dziewiętnastej wyprzedałbym te karty, nie pajacowałbym, bo Pazardy traci dwa razy. Yy, I nie czekałbym, aż ktokolwiek skończy fut Champions. Przypominam, że fut Champions jest do godzi-, od godziny dwudziestej, w piątki można grać. Więc yy, mówię, jeżeli planujecie kupić tutaj jakieś karty w czwartek o dziewiątej, to do piątku do dziewiętnastej je sprzedać, jeśli chodzi o grywalne. Yy, tutaj kolejne spadki, jeżeli tu będzie wzrost, tutaj załóżmy się utrzymają, to tu już zaczną się spadki. Bo ludzie pokończą to fut Champions. Ludzie zobaczą też ekrany, o rozgrzewka, to, tamto, to będzie kolejna panika, to już będzie y, drugi kurs paniki. Tu jest pierwszy, a tutaj będzie drugi. I czternastego mamy rozgrzewkę. Y, tutaj tak na szybko Wam pokażę, co to jest ta rozgrzewka. Rozgrzewka w tamtym roku na przykład wyglądała tak, że mm, chodzi o to, że dają nam S B C-ki y, z jakimś foderem, na przykład dwa razy osiem pięć tutaj widzimy było, dwa razy osiem trzy jakiś y, TOTY Daily, y, pięć razy osiemdziesiąt cztery, y, pięć razy osiemdziesiąt trzy plus napastnicy, pięć razy osiem trzy plus pomocnicy i tak dalej. Chodzi o to, że dostaniemy tutaj dużo S B C-ków. Y, ja tutaj wyczyszczę. Dużo S B C-ków tutaj dostaniemy od czternastego do szesnastego i te S B C-ki nie będą otwierane. Tutaj będzie foder rósł, ale zaraz sobie porozmawiamy o foderze, najpierw o kartach grywalnych. Tutaj dużo, będziemy robić te S B C-ki, będziemy przepalać te karty, ale tych S B C-ków jak pięć razy na przykład osiemdziesiąt trzy plus nie będziemy w ogóle otwierać, bo je będziemy otwierać tu od siedemnastego, bo tutaj dopiero zaczyna lecieć pierwsze toty. Pierwsze toty, napastnicy, siedemnastego widzimy tutaj. Mamy napastników, później mamy dziewiętnastego pomocników i dwudziestego pierwszego obrońców, a całą drużynę mamy dwudziestego trzeciego. Więc yy, do tej rozgrzewki sobie przejdziemy, bo to wielkiego wpływu na karty grywalne nie będzie miało, tylko taka informacja. To będziemy rozmawiać zaraz sobie przy cenach foderowych. Czyli tutaj, jeżeli chcecie kupić o dziewiątej rano, mówię, to kupujecie i sprzedajecie tutaj maksymalnie do godziny dziewiętnastej. Później mamy drugi myk, druga panika yy, i nie wiadomo, kiedy ona będzie trwała. I teraz odpowiadamy sobie na pytanie, kiedy kupować ten swój skład, te, te mocne karty, yy, jakieś na przykład jeżeli chcecie złotego Mbappé kupić i tak dalej. To jeżeli macie w planach yy, przed, przed tutaj toty kupić, w sensie, że, chce, że zdąży, chcecie tu sprzedać te karty, tego piątego i polecam sprzedać, znaczy dziesiątego w piątek, sprzedać je.
i drugą turę chcecie załapać, żeby już kupić i zagrać sobie to fut Champions, to po prostu y, obserwowałbym te karty, bo to nie da się tego przewidzieć. Nie kupowałbym na pewno tutaj dwunasty, trzynasty. Co najmniej poczekałbym, najbezpieczniej jest do szesnastego poczekać za, za te nagrody. Znowu o dziewiątej są nagrody, mało kto otworzy, ale znowu mogą być spadki i też sama świadomość tego, że w piątek jest event i ludzie się będą, yy, będą panikować i wyprzedawać te składy. Jeżeli zobaczycie, to trzeba do każdej karty podejść indywidualnie, bo to nie, nie, nie każda karta będzie najniżej tutaj, ale ja bym gdzieś tutaj w, tym, w tych rejonach kupował. Yy, środa, czwartek te karty. Ale to nie da się tego ocenić. Po prostu jak zobaczycie, jak taki Mbappe na przykład, e, tak sobie przejedźmy, załóżmy, teraz kosztuje jeden i pół K K Mbappe, tak? Tu dziewiątego na przykład będzie kosztował jeden dwa i wy go kupicie. I tu na przykład jeden trzy będzie, jeden trzydzieści pięć będzie, wzrośnie, to tu jest kupno, a tu jest sprzedaż. Ja go bym sprzedawał za tyle, nie pajacowałbym, bo pazerny tr-, traci dwa razy, pamiętajcie. Yy, I jeżeli załóżmy tutaj spadnie znowu do jeden dwa, to nie kupowałbym już go. Tu już bym go nie kupował za jeden dwa. Bo liczyłbym na to, że tu na przykład spadnie do jeden przecinek jeden. To są oczywiście, y, liczby wzięte z kosmosu, ale po prostu wam tak tłumaczę mniej więcej. Za jeden jeden bym go wziął. Jeżeli bym zobaczył, że naprawdę jest na, na dużym spadku, że to jest najniższy moment, y, z tego wszystkiego, to bym wtedy może i bym go wziął. Ale docelowo karty do składu, takie jak Toty, yy, jeżeli chodzi wiadomo o napastników, no to możemy je kupić siedemnastego od razu, ale jeżeli chcecie jakichś obrońców i tak dalej, no to nie... To według mnie, jeżeli chce-, chcecie toty jakieś kupować, to czym prędzej, tym lepiej. Wiadomo, że nie w pierwszej sekundzie jak wyjdą, ale w ten pierwszy dzień, jak już cena się ustabilizuje i zobaczycie, że taki, yy, na przykład Rodri, jak dostanie tutaj kartę, yy, która będzie kosztowała pięć K K, załóżmy, pewnie koszt-, będzie kosztował więcej, ale pięć K K Rodri dziewiętnastego kosztuje, to ja tego Rodriego, yy, biorę. Yy, oczywiście w pierwszych sekundach będzie kosztował dziesięć milionów na przykład. I on się ustabilizuje na pięć milionów, będzie tak pięć sto, yy, pięć dwieście, pięć sto, pięć. To ja, po, po tych dwóch, trzech godzinach to ja bym go wziął za te pięć K K, jeżeli jesteście napaleni na jakąś konkretną kartę. Nie czekałbym na całą drużynę, nie czekałbym tutaj. Tutaj bym nie kupował kart, raczej bym kupował te karty, jeżeli napastników, to po wyjściu napastników. Niekoniecznie w piątek, być może w sobotę akurat z napastnikami, bo to, bo to pier-, pierwsze śliwki, robaczywki i nie wiadomo, co tutaj się dzieje, jakie te ceny mogą się wahać. Już później na, na pomocników i obrońców w ten sam dzień bym kupował te karty, yy, po paru godzinach, jeżeli się cena ustabilizuje, to bym je po prostu wziął, nie czekałbym na całą drużynę. Bo prawdopodobnie Drop będzie yy, w oczywiście niski, ciężko będzie trafić te karty, ale w miarę ok będzie, jeśli chodzi o te właśnie dni. Te, gdzie będą pojedyncze, mm, czy, czy pojedyncze formacje do trafienia. To będzie w miarę ok, ale jak już przyjdzie cała drużyna, to już będzie tak skręcony drop, że mało kto trafi te karty i one zaczną rosnąć już tutaj od samego początku, od dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, one mogą rosnąć. Później może być znowu mały spadek, tutaj w poniedziałek, w niedzielę w poniedziałek może być delikatny spadek na tych kartach, ale też nie, ale to od tego momentu spadek, nie od tego początkowego, bo załóżmy, jeżeli on, ten Rodri będzie tutaj pięć K K chodził, tutaj wam pokażę, to muszę niestety czyścić, jeżeli on tu będzie przykładowo pięć K K chodził, tu będzie chodził sześć, to on już raczej tu nie spadnie do pięciu, tylko do, na przykład do pięć sześćset. Więc lepiej wziąć go na początku, jeszcze sobie można zarobić, nie? Ale ogólnie tak mówimy do składu. Yy, ciężko to też przewidzieć, bo to dużo zależy od tego, co E A wymyśli, jakie będą S B C-ki, jaki będzie drop i tak dalej. Mniej więcej według mnie tak to się będzie prezentować. I on później już cały czas zacznie rosnąć i w lutym również, może nawet do siedmiu K K przykładowo z, ta z takiej odbitki pójść. Więc mniej więcej tak będzie, tak będzie wyglądał rynek kart grywalnych i również chodzi nie tylko o karty TOTY, że tak będą się prezentować, ale też karty takie top, nie TOTY. Na przykład jakiś Neymar, ten specjalistyczny i tak dalej. Jeżeli Neymar na przykład, te, też bym po prostu, yy, tu, te, te karty, nie TOTY, ale te top karty, jakieś Nazaria i tak dalej, to kupowałbym chyba tutaj. dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. Nie pajacowałbym yy, już przy samym wyjściu. Nie czekałbym na to TOTY, bo to drop będzie raczej skręcony tego dwudziestego trzeciego i później na całą drużynę. Więc ja bym w czwartek, piątek te karty kupował, cały skład budowałbym tutaj. Tu jest budowanie składu, więc yy, tak, taka informacja dla mnie. Ja sobie tutaj prawdopodobnie, jeżeli kogoś będę kupował, to właśnie tutaj dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. I oczywiście mówię, że trzeba po prostu śledzić każdą kartą, kartę indywidualnie, zobaczyć, która najbardziej spada, yy, i podjąć męską decyzję, że ją właśnie biorę. Jeżeli coś kupicie i na następny dzień wam spadnie troszkę pięćdziesiąt ka, sto ka, to nie pajacujcie, nie wyprzedawajcie, broń Boże tego. Już jak kupiliście, trzymacie, koniec dyskusji. To jest, jeśli chodzi o karty grywalne. Teraz sobie porozmawiamy o kartach overallowych. A jeśli chodzi o karty overallowe, to tak, ja tutaj wam pokażę Yy, na przykład karty osiem piątki. Zerknijmy sobie najpierw tutaj, ile kosztują. Na ten moment widzimy osiem piątki na Futbinie cztery sześćset chodzą, one pod pięć ka podchodzą. osiem szóstki powyżej sześciu chodzą. Widzimy osiem siódemki siedem i pół i tak dalej. Yy, osiem czwórki dwa tysiące. Ja te karty wyprzedaję. Ja byłem wbity w osiem cztery, osiem pięć, osiem sześć i osiem siedem.
Wszystko wyprzedaję, wszystko. Dlatego, że i nie, nie, nie chodzi o to, że ja nagle to sprzedaję, że o szybko, szybko tak, że nagle w pięć minut. Nie. Ja to chcę wyprzedać do czwartku. Do czwartku, do godziny dziewiątej muszę to wyprzedać, czyli tak naprawdę w nocy to już się tu nie opłaca z środy na czwartek, czyli tutaj muszę do dziewiętnastej sprzedać. Do dziewiętnastej w środę chcę te karty całe sprzedać. Jesteśmy, przypominam, tutaj. I ja te karty sprzedaję osiem czwórki po dwa pięćset co najmniej, osiem piątki po pięć trzysta sprzedaję. One schodzą, co godzinę odświeżasz i one schodzą, mimo że kosztują cztery siedemset, za pięć trzysta na godzinę je wystawiasz i one schodzą. osiem szóstki to ja po sześć dziewięćset minimum sprzedaję. osiem siódemki po dziewięć i pół. One schodzą. Wczoraj schodziły po dziewięć i pół. Po osiem dziewięćset masowo schodzą te karty. Ja je po prostu wyprzedaję. Nie będę wam tu wszystkiego omawiał. I mu, yy, jeśli chodzi o te fodery, te wyższe osiem dziewięć w górę, one są nisko. I ja bym się nie śpieszył z ich wyprzedażą. Jeżeli coś wyjdzie dziś, jutro na nie, że podbiją, to wtedy tak. W takich cenach bym nie sprzedawał tych kart. Yy, ja bym, ja z nimi bym czekał. Ale te osiem cztery, osiem pięć, osiem sześć, osiem siedem raczej bym wyprzedał. osiem osiem też mają troszeczkę potencjał jeszcze na wzrost. Taniej niż dziesięć tysięcy na pewno nie wyprzedam osiem ósemek. Ale mówię, najbezpieczniej jest tutaj do tego momentu się wyprzedać, do tego, do tej środy do godziny dziewiętnastej, bo jeżeli w środę w dziewiętna-, o dziewiętnastej nic nie wyjdzie, to będzie spadek, bo w czwartek są nagrody i ktoś tam te otworzy i znowu będą spadki. Więc mówię, tu mamy, mamy spokojnie czas teraz na wyprzedaż z tego foderu. I jeżeli ten, te osiem... I teraz przejdźmy sobie do tego, kiedy ten foder znowu wzrośnie. Bo ja jestem fanem właśnie osiem cztery, osiem pięć, osiem sześć, takich niskich segmentów. Tak jak mówiłem, mamy tutaj tą rozgrzewkę. I widzimy tutaj, że oni właśnie takie pięć razy osiem trzy plus dawali, pięć razy osiem cztery plus, yy, jakieś yy, dwa razy osiem trzy, dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy, więc tu będzie w gazie foder osiem cztery, a nawet osiem trzy. Pamiętajcie, że jeżeli nie, będzie, nie będziecie mieli w co wejść, że osiem czwórki będą po dwa tysiące, tak jak teraz, to nie wchodźcie po dwa tysiące. To wchodźcie w osiem trójki po osiemset pięćdziesiąt. Nie bójcie się w to wchodzić, bo prędzej czy później i tak je sprzedacie tutaj prawdopodobnie. Nawet po tysiąc pięćset, po dwa tysiące przy dobrych wiatrach, więc to jest po, co najmniej podwojenie. Tutaj, w ty, tutaj od wtorku, środa, do, w czwartek może znowu są nagrody, więc, tylko że mało kto będzie otwierał, ale też pewnie coś wyjdzie, więc... A tutaj sobie jeszcze cofniemy, bo tak, zerk, tak wam pokażę.
Tu foder bym sprzedawał, jeżeli tu pobierzemy w weekend, teraz sobota, niedziela i tak dalej, będzie jeszcze pewnie okienko dobrania tych kart. Piątek, znowu event, znowu te paczki będą otwierane, znowu będzie można prawdopodobnie wejść, jeżeli te karty spadną, czy te osiem piątki, czy te osiem szóstki, czy te osiem czwórki. Mówimy cały czas o tym. Jeżeli one spadną, to znowu tutaj po wyprzedaży, bo dotąd się wyprzedajemy, nie? I tu znowu mamy pieniądze. Więc tu można znowu te karty dobrać któregoś dnia, jeżeli spadną. To musicie być na Twitchu, to, czy na Discordzie. Na Discordzie macie kanały handlowe, wszystko za darmo tutaj, o, chłopaki sobie dodają, zobaczcie. osiem czwórki po trzy tysiące sprzedają, trzy trzysta, dwa, no też dwa i pół, wiadomo, trzy pięćset, w różnych cenach się wystawia, trzy pięćset. Widzimy osiem siódemki po dziewięć tysięcy puszczane, osiem szóstki po sześć sześćset i tak dalej. Tu każdy, tu sobie zawsze pomożecie. Elegancki Discord, oczywiście za darmo, link w komentarzu, w opisie filmu, jak nie możecie być na Twitchu. Ale ogólnie radzę śledzić to na bieżąco, więc Discord to jest must have. Więc mówię, tutaj, jeżeli kupicie te karty, ten niski foder, to znowu tu jest sprzedaż. Ja bym tu sprzedawał, jeżeli macie dobry zarobek, sprzedałbym tu do środy i wtedy w czwartek, nawet jeżeli takie przykładowo, znowu takie przykłady z kosmosu cenowe, jeżeli te y, osiem piątki sprzedacie na przykład po, po pięć i pół ka, załóżmy albo po sześć ka sprzedacie w środę i w czwartek po nagrodach będzie można je po cztery i pół brać, to znowu bym je dobrał po te cztery i pół. Teraz bym oczywiście po cztery i pół nie brał, bo to nie jest ten moment. Yy, teraz to jest czas na wyprzedaż, żeby za te pięć i pół sprzedać. Jeżeli tutaj yy, zobaczymy, po ile w środę będą, bo to trzeba na bieżąco śledzić. Nie da się tak z kosmosu brać yy, cen. Nie będę wam teraz mówił, bo ktoś nie ogarnia, posłucha mnie i weźmie. To trzeba śledzić, trzeba wiedzieć w środę, jaka będzie cena, żeby wiedzieć, za ile w czwartek kupić. Mówię po prostu, jeżeli z środy na czwartek, tak samo tu, który będzie teraz, za tydzień, będą duże spadki, jeśli chodzi między środą a czwartkiem, to wtedy wziąć i wtedy je sprzedać, bo wtedy znowu w czwartek prawdopodobnie dadzą jakieś w te rozgrzewkowe S B C-ki i znowu je wyprzedać. Czyli jeszcze podsumowując tutaj raz. Tu się wyprzedajemy. Tutaj trzeba to wyprzedać, ten foder, który braliśmy. Widzicie, ja te karty tutaj brałem, wam pokażę. To są karty kupowane. No cały czas schodzą. Po dwa sto, dwa dwieście, osiem piątki biorę, widzicie to? Po dwa sto, dwa dwieście, ja na tym się podwajam, czasami podwajam to co najmniej, nawet za podwojenie to mi się nie chce. Ja się potrajam na tych kartach, bo ja jest prawie. Sprzedaję po pięć dziewięćset, po pięć pięćset, pięć dziewięćset. Więc widzicie, jak można fajnie sobie zarobić. Do tego momentu się wyprzedaję i tutaj być może znowu się wkupię. Któregoś dnia się wkupię tutaj. Nie wiem kiedy, ale się wkupię. Czy to będzie czwartek, czy to będzie piątek, sobota, niedziela, nie wiem. Na pewno przed czternastym chciałbym się wkupić Żeby tu znowu się wyprzedać. W tym momencie się wyprzedaje, a później zobaczymy, bo to też nie ma co pajacować. Yy, prawdopodobnie na wysoki foder osiem dziewięć w górę. Czas na sprzedaż będzie dopiero, nie liczyłbym, że tutaj się wyprzedamy z tego, dopiero od czternastego w górę, ale też mała szansa według mnie, żeby były jakieś nie wiadomo jakie skoki, bo tu widzieliście, mamy takie bardziej osiem siódemki, osiem ósemki, jeśli już z tych wyższych mogą odbić. Bo na osiem dziewiątki to muszą wyjść, czy dziewięćdziesiątki, poważne S B C-ki, żeby to wychodziły, a te przewiduję dopiero od siedemnastego, jakiś toty będzie w S B C-ku, jakieś coś, wtedy wysoki foder ruszy, aczkolwiek też wolałbym wysoki foder, jeżeli nie macie go kupionego, to nie kupowałbym teraz, tylko dopiero siedemnastego, typowo siedemnastego albo szesnastego, jeżeli by było bardzo tanio. To wtedy, bo siedemnastego będą ogromne wysypy, będzie można brać te karty, nawet jeżeli y, overall jakiś dziewięćdziesiąt jeden podrośnie, na przykład do dwudziestu ośmiu ka, to i tak na wysypach po dwadzieścia go pobierzecie. Zobaczycie, będą takie wysypy, że nie będziemy w stanie tych kart pobrać. One będą leżały na rynku. siedemnastego ogólnie będą takie yy, kokosy do zbierania na rynku, że to w głowie się nie mieści. Yy, będziemy łapać na licytacjach oczywiście, więc zapraszam na Twitcha, zapraszam do komentowania, co o tym wszystkim sądzicie. Yy, jeśli chodzi o ten wysoki foder, mówię, od siedemnastego tutaj będzie cały czas raczej rósł, bo będą kolejne S B C-ki wychodzić, więc yy, mówię, nie panikujcie, wszystko zależy też yy, od tego, w jakiej wy sytuacji jesteście, czy macie te karty i nie wiecie, czy sprzedać te fodorowe, czy nie macie. Jak mówię, nie macie, to w, są odpowiednie momenty, tak jak wam tutaj pokazuję, za, za takie ceny się bierze. Yy, więc ja wam nie polecę teraz za cztery i pół wchodzić te karty, bo ja teraz to wyprzedaję te karty, a nie kupuję, bo kupuję to ja w takich cenach. Tak samo wysoki foder, tak samo się kupuje w cenach niższych niż teraz. Yy, osiem dziewiątki poniżej dwunastu spokojnie się bierze. dziewięć jedynki po dwadzieścia masowo się brało. Yy, więc mówię, te, tutaj nie ma aż takich wielkich skoków, nie ma, nie jest aż tak drogo. Te osiem, dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, jak ktoś aż go trzęsie, że musi w coś wejść, to osiem, dziewięć plus bym wchodził w takich cenach jak jest teraz, ale to dla mnie to jest trochę no, głupota, zaspanie yy, albo napalenie jest przedwczesne. Ale jeżeli ktoś chce teraz, to osiem, dziewięć w górę, jeśli już. Więc y, zapraszam do komentowania, do Discordów, do Twitchy. Co o tym wszystkim sądzicie? Życzę wszystkim wspaniałego dropu, żeby wam poleciało nie wiadomo co. Yy, oczywiście to nie macie na co liczyć i pozdrowionka.